Witam serdecznie. Tym razem z mieszkania zlokalizowanego przy ulicy Zbożowej w Poznaniu. Jest to pogranicze dzielnicy Winogrady a Winiary, więc lokalizacja naprawdę jest przepiękna i jest dużym atutem. Mieszkanie, które teraz Państwu prezentuję, składa się z trzech niezależnych pokoi. Do każdego z nich mamy bezpośrednio wejście z korytarza. Mieszkanie składa się również z jasnej kuchni z oknem oraz z łazienki. Łączna jego powierzchnia to około 62,8 m2 i przynależy do niego piwnica. Mieszkanie zlokalizowane jest na trzecim piętrze z trzech w ceglanym, kilkudziesięcioletnim budynku. Cały budynek jest bardzo zadbany, został ocieplony oraz została odnowiona elewacja. Znajduje się na kameralnym osiedlu podobnych budynków w otoczeniu, a całe mieszkanie jest bardzo ustawne, każde pomieszczenie jest przestronne. Mieszkanie posiada spore okna z wystawą na północny wschód i południowy zachód, a tak jak widzimy, dookoła jest naprawdę sporo zieleni. W zaledwie 10 minut jesteśmy w stanie dojść do parku Cytadela, więc do terenów zielonych mamy naprawdę bardzo blisko. Mieszkanie przynajmniej częściowo jest przeznaczone do remontu, szczególnie jeśli chodzi o łazienkę oraz o kuchnię. Tak jak wspomniałam wcześniej, mieszkanie posiada spore okna, więc tego światła tutaj jest naprawdę sporo i całe mieszkanie jest naprawdę jasne, przepełnione właśnie takim słonecznym, naturalnym światłem. Z kolei jeśli chodzi o lokalizację, to w zaledwie kilka minut dotrzemy do przystanku Pestka Słowiańska, a stamtąd już jednym przystankiem dotrzemy do mostu Teatralnego. Mieszkanie jest idealne również pod wynajem na cele inwestycyjne, ponieważ nieopodal znajdują się akademiki oraz szybki dojazd zarówno do centrum miasta, jak i na kampus uniwersytecki na Morasko, ale również na cele prywatne. Serdecznie zapraszam Państwa na naszą stronę internetową oraz do kontaktu, a tymczasem życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia.